Czyli tak, klawiaturka easars Flare. Ok, unboxing gotowy. Sprawdzamy. Myszka. Easars Spotter. Ok, jest. Pozostało więc nam rozpakować to, czyli Easars Tornado. Słuchaweczki. Oczywiście standardowo zerknijmy, co tutaj na tym opakowaniu nam tu napisali. Oczywiście Easars Tornado. I teraz bardzo ważna informacja. System 7.1. Ale bardzo istotna kwestia, nie jest to prawdziwy 7.1, tylko, że tak powiem, efekt, czyli tak naprawdę efekt 7.1, aczkolwiek nie jest to prawdziwe 7.1 jeszcze. Stąd jest na pewno różnica też w cenie. Ale jest plus vibration. Zaraz, zaraz, jeszcze raz. Wibracje w słuchawkach? Zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Słuchajcie, wibracje w słuchawkach to jest dość fajna sprawa. Dlaczego? Nie wiem, czy wiecie, ale słuchajcie, na przykład jak głośno słuchacie muzyki i faktycznie te wibracje, dobra, bardzo głośno słuchacie muzyki, także wszystko dudni i ogólnie wszędzie jest taki głośny dźwięk, wszystko wibruje i tak dalej. Od razu inaczej odczuwacie tą muzykę, czujecie ją całym sobą, można powiedzieć. Tak samo jest właśnie w przypadku tych słuchawek. Mają wibracje i one są dostosowane do tego, co się dzieje, od tego, jaki jest dźwięk i tak dalej. Więc efekt jest taki efekt wow. Czyli jest bas, do tego macie wibracje i macie wrażenie, że ten bas jest bardzo głęboki. Bo odczuwacie nie tylko słuchem, ale również i jeżeli chodzi o dotyk, tak? Również odczuwacie to w dwóch sferach. Więc zupełnie inne wrażenia z rozgrywki, zupełnie inne wrażenia ze słuchania muzyki, oglądania filmów i tak dalej, i tak dalej. Ale zobaczmy może same słuchawki, jak wyglądają. No dobrze, opakowanie bardzo ciekawe. Z tyłu oczywiście sporo informacji, aczkolwiek te informacje sobie darujemy, z tego względu, że tutaj jest dużo informacji takich stricte bardzo technicznych, a te wszystkie techniczne informacje jak decybele, decybele, omy, to wszystko sobie znajdziecie na pewno na stronie producenta, link znajdziecie też oczywiście w opisie, więc te wszystkie szczegóły, szczególiki możecie jeszcze znaleźć. My zobaczymy, jak to wygląda. O, i teraz wielkie zaskoczenie dla wszystkich. Paweł, te słuchawki są żółte. Przecież na opakowaniu są czarne. Wiem, te słuchawki są żółte. Na opakowaniu są czarne. Domyślnie opakowanie jest czarne, słuchawki na opakowaniu są czarne. Aczkolwiek występują, o ile się nie mylę, dwa. Dwa rodzaje, są czarne i żółte. Ja wybrałem sobie żółte, bo wyglądają inaczej niż wszystkie. Cholera jasna, wszystkie słuchawki jak zawsze kupujecie są czarne. Czasem zdarzy się, że jakiś niebieski element, zielony, czerwony, ale naprawdę bardzo rzadko jest coś takiego, żeby całe słuchawki były żółte. Stąd właśnie wybrałem ten model. No i plus wibracje. Dobra, więc tak, w zestawie oczywiście płyta ze sterownikami.
Oczywiście instrukcja, bardzo ciekawie zrobiona, taki można powiedzieć portfelik. I tu w środku instrukcja oczywiście. I teraz tak, najważniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o te słuchaweczki. <laughs> Oczywiście poza kolorem, który jest naprawdę dość agresywny, dość, dość oryginalny, macie kilka rzeczy istotnych, na które warto zwrócić uwagę. Tu u góry jest taki metalowy pałączek, oczywiście obudowany bardzo fajnie, dzięki któremu to jest wszystko jakoś w miarę sztywne. Tutaj ten element na głowę jest bardzo delikatny, jest bardzo miękki, on się bardzo łatwo poddaje, tak więc nie będzie Was bolała głowa nawet po kilku godzinach długiego słuchania muzyki, oglądania filmów czy grania. Stąd jest duży plus z ich strony. Oczywiście miękkie gąbeczki, poduszeczki, które raz, przede wszystkim fajnie wyglądają, dwa, nie będzie Was znowu bolało ucho, trzy, dobrze w miarę zakrywają uszy, chyba że macie naprawdę dość duże uszy, więc wtedy może być mały problem, ale ogólnie rzecz biorąc zakrywają dobrze nam te uszy i w tym momencie wygłuszają dźwięki zewnętrzne. Oczywiście tutaj po boku mikrofonik, tak więc jeżeli ktoś szuka też słuchaweczek z mikrofonem, to to jest właśnie opcja dla niego. Dla mnie duży plus, że ten mikrofon mogę schować, bo ja ogólnie korzystam z mikrofonu pojemnościowego tam gdzieś, który stoi. No i tak poza tym mamy oczywiście kabelek, który również jest pleciony, standardowo już jeżeli chodzi o tą firmę. I oczywiście końcówka USB pozłacana. Ale to nie wszystko. Czyli tak, ogólnie tyle co widzę, to tutaj są różne ustawienia. Po podłączeniu najprawdopodobniej będzie nam świeciło, który profil mamy włączony. Z pewnością możecie tego nie widzieć. Tu jest MMO, RPG, FPS, RTS i Movie, czyli kategorie, gatunki gier i oczywiście film. Możecie mieć różne, tutaj macie przycisk Mode i zmieniacie tryb, w jakim te słuchawki będą pracowały. Czyli albo pod FPS-y, jakieś shootery, albo po jakieś strategie, pod filmy, muzykę i tak dalej. Ustawiacie sobie i szybko możecie zmienić. Wtedy te słuchawki będą troszkę inaczej pracowały. Super, super. Oczywiście głośniej, ciszej. Oczywiście podświetlenie i no tak, nie skojarzyłem, to ostatnie to jest wibracje. Możecie włączyć i wyłączyć, także bardzo fajnie, że te wszystkie funkcje najważniejsze są bezpośrednio już na pilocie. Możecie wszystko w razie czego modyfikować w trakcie korzystania, grania, oglądania, słuchania muzyki. Słuchajcie, słuchawki są bardzo fajne, muszę przyznać, dobrze wygłuszają, a w szczególności jak się włączy muzykę, to jest naprawdę świetnie, naprawdę. Jeszcze jak są basy, to takie wibracje, naprawdę, bardzo fajne wibracje. Podoba mi się. A co więcej, słuchajcie, patrzcie, jak fajnie wyglądają.
Tak profesjonalnie można powiedzieć, no. Takie studyjne. Więc, Jezus Maria, się drę. Muszę włączyć tą muzykę. Tak jest. A, to nie jest dobry pomysł, żeby jednocześnie robić unboxing, jakąś recenzję i jednocześnie słuchać muzyki. Ale nie, naprawdę świetnie wyglądają. Tak inaczej. Rzucają się w oczy. I o to chodziło, i o to chodziło. Także, cóż, duży plusik. Naprawdę są wygodne. Przez chwilkę sobie siedziałem i słuchałem muzyki. Nie wiem, ile czasu minęło, może godzina, może jakaś godzina minęła. Słuchajcie, siedziałem, słuchałem muzyki, obejrzałem jakiś fragment filmu i muszę powiedzieć, że naprawdę robią wrażenie. Bardzo fajnie wykonane. Jest oczywiście po boku podświetlenie. Oczywiście macie ten fajny pilocik, więc to jest świetna sprawa. Tym bardziej szczególnie, że jak jest jeszcze podświetlony. Ładnie tutaj świeci, która jest funkcja włączona. No muszę jeszcze tylko popracować nad ustawieniami z pewnością w sterownikach. Tam troszkę pomodyfikuję i myślę, że będzie super. Także też, jeżeli chodzi o słuchaweczki, przez jakiś czas będę znowu je testował, także możecie pytać, jeżeli macie pytanie, jak się sprawdzają po jakimś czasie, to śmiało. Tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się.